Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Mam problem, bo odcinek jest troszkę ryzykowny dzisiaj. Nie mogę się nauczyć tego, <laughs> czego dotyczy ten odcinek. Państwo pozwolą, że zerknę do materiałów źródłowych. Odbyła się dwudziesta czwarta ogólnopolska pielgrzymka podwórkowych kółek różańcowych dzieci na Jasną Górę. Tam przemawiał e, tata Tadeusz Rydzyk. Okazało się, że jest to wybitny specjalista od wojen. Ale nie tylko, oczywiście biznesmen, e, miłośnik dzieci, e, no i w ogóle. Posłuchajcie Państwo, co tam się działo. Jak wiadomo, w naszym kraju na podwórkach do gry w piłkę nożną kiedyś była zbiórka. Teraz od jakiegoś czasu przyszło nowe. Na podwórkach mamy kółka różańcowe. Poszły dzieci na pielgrzymkę z owych kółek pocałować ojca Tadeusza w stułę. Tata Tadzik za to walnął im kazanie, myśleć o nim żadne dziecko nie przestanie. O czym mówił, wątpliwości was pozbawię, zaczął wdzięcznie i ze swadą od objawień i ustalił, że porządne objawienie powoduje radykalne nawrócenie. Potem tata Tadzik, człowiek bogobojny, zdradził sekret rusko-ukraińskiej wojny. Ludzie tam nie wierzą i dlatego giną. Podsumował wojnę Rosji z Ukrainą. Potem streścił dzieciom z kółek oczywiście, że są w T V N-ie sami komuniści, sobie płacą, a dla niego brak przelewów to przyczynek, drogie dzieci, jest do gniewu. Rządzi układ, tu akurat zgodny jestem, zasadniczo jeśli chodzi zaś o resztę, muszę wyznać Tadeuszu z wielkim żarem, kończ waść, już się nachapałeś ponad miarę. Kółka różańcowe to jest fajna sprawa, Jasna Góra, tata Tadzio, gromkie brawa. My pomódlmy się o sprawę mniej pobożną, dużo dzieci na podwórkach z piłką nożną.
No tak, piłka nożna ważna sprawa też. Młodzież musi się rozwijać dynamicznie. Proszę Państwa, dwudziestego czerwca dzisiaj mamy wtorek i imieniny obchodzą Bogna, Florentyna i Bożena, a także Adalbert, Baltazar, Benigna, Bogumiła, Bratomir, Edburga, Franciszek, Gemma, Hektor, Jan, Jan Chrzciciel, Makary, Michał, Rafaela, Rafał, Tomasz, Sylweriusz i Dina. I wszystkiego najlepszego kochanemu Państwu. Bardzo jest przyjemny dzisiaj, nie, nie typo, nie, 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 święto nie jest przyjemne, chociaż no też muszą mieć swoje święto. Światowy Dzień Uchodźcy jest, natomiast cytat dnia jest fajowy. By dojść do źródła, trzeba płynąć pod prąd. Cholerna prawda, John, to Stanisław Jerzy Lec wykombinował. I na koniec oczywiście sięgnąłem do naszej Basi B, nazwisko znane redakcji. I będzie gra półsłówek basiowa. Na gazie równo. Do widzenia Państwu, kłaniam się serdecznie, widzimy się jutro.